Zapraszam, byśmy się zatrzymali dzisiaj, w pierwszy czwartek miesiąca, nad tajemnicą Mszy Świętej i próbowali uświadamiać sobie, jakie wielkie to jest bogactwo, największy skarb, jaki mamy na ziemi, obecność Jezusa wśród nas pod postacią Słowa, pod postacią Eucharystii. Sobór Watykański, kiedy definiował, czym jest msza święta, to powiedział, jest to źródło i szczyt chrześcijańskiego życia. Źródło i szczyt wszelkiej aktywności w Kościele. Często traktujemy mszę świętą jako źródło, czyli idziemy na mszę świętą, żeby nabrać siły na kolejny tydzień. Słowo Boże nam podpowiada, w jakim kierunku pójść. Pan Jezus pod postacią chleba w Eucharystii daje nam siłę, żeby wykonać to polecenie. Ale jak zapomnimy, czy nie uwzględniamy w naszym życiu tego, że msza święta jest szczytem, to nie do końca korzystamy z mszy świętej. Równocześnie by trzeba było traktować mszę świętą jako i źródło, czyli to, co już powiedziałem wcześniej, tam szukamy inicjatywy, motywacji, otuchy, siły, ale również traktować mszę świętą jako szczyt równocześnie. Co to znaczy traktować mszę świętą jako szczyt? Czyli do mszy świętej trzeba by się było przygotować. No ani my nie klasztor, już tyle mamy zaleceń, propozycji, sugestii, co mamy czynić w tygodniu, jeszcze wykroić jakiś czas, aby przygotować się do mszy świętej. Nie trzeba w ogóle żadnego czasu specjalnego, żeby do mszy świętej, załóżmy niedzielnej, się przygotować, czy z dnia na dzień. Chodzi o pewne usposobienie. Chodzi o pewien sposób życia. Ale jeszcze wróćmy do myśli, że msza święta według pragnień Pana Jezusa to ma być uczta, która nas uwalnia. Tak jak w rocznicę paschalnej uczty Żydzi obchodzili Paschę, pamiątkę Paschy, wyzwolenia, przejścia, ta msza święta dokładnie w ten dzień, w tę noc, w tym czasie była ustanowiona na wyższym poziomie, na wyższym piętrze. Msza święta ma nas wyzwalać, obdarowywać wolnością. Warto sobie uświadomić, że odchodzenie od mszy świętej, odchodzenie od ołtarza, odchodzenie od Komunii Świętej jest odchodzenie od Boga.
To są takie pierwsze symptomy, że coś dzieje się z naszą wiarą. Zauważmy, jak ludzie traktują mszę świętą na różnym poziomie. Może tak się zdarzyć, daj Boże, wśród nas nie ma kogoś takiego, że nie przychodzi na mszę świętą, chodzi o niedzielną mszę świętą, z lenistwa. Z lenistwa. Czyli dorosły człowiek z tytułem naukowym, funkcję społeczną ważną, ważną pełni, a on z lenistwa, tak jak smarkacz. Smarkaczowi wypada coś z lenistwa uczynić, ale smarkaczowi. A dorosły człowiek z lenistwa opuszcza niedzielną mszę świętą. Jest pewna kategoria grzechów, jak lenistwo, nie wypada. Są ludzie, którzy przychodzą na mszę świętą w tygodniu i im nie towarzyszy lenistwo. Są ludzie, którzy przychodzą na mszę świętą i stają przed kościołem. W tym czasie palą papierosy, rozmawiają, zaglądają do komórki. No to jest żadne chrześcijaństwo. To jest poniżej zera. A obecność na mszy świętej to jest taka sztuka aktualizacji swojej wiary. Komu się śniło, że stał w kolejce do nieba i straż niebiańska mówi dokumenty, pokazuje pożółkły dokument Chrztu Świętego i anioł mówi, że nieaktualny. Wiarę trzeba aktualizować. Jednym ze sposobów aktualizacji swojej wiary to jest obecność, uczestnictwo we mszy świętej. Czytamy takie słowa Pana Jezusa: żaden z tych ludzi, którzy zlekceważyli moje zaproszenie, nie skosztuje mojej uczty. Opuszczenie mszy świętej niedzieli, zlekceważenie uczty. A w Starym Testamencie ci, którzy nie spożyli baranka wielkanocnego, nie należą do ludu. A w Apokalipsie Jan pisze o aniele Bożym, który zawołał na czterech aniołów, którym dane było szkodzić ziemi i morzu, aby zatrzymali się na chwilę, aż opieczętują sługi Boga żywego. A więc brak mszy świętej w naszym życiu nie jesteśmy opieczętowani. Mówiąc tak językiem, załóżmy, psychologii nowoczesnej, brak mszy świętej w naszym życiu powoduje zniszczenie systemu odpornościowego na zło. Każde zło będzie w nas wchodziło, jak brud wchodzi w masło. A msza święta miała nas zabezpieczać, miała nas chronić.
Warto uświadomić sobie, że wszelkie systemy totalitarne, te wszystkie systemy, które walczyły i walczą z chrześcijaństwem, co robią między innymi? Pracują nad tym, żeby człowiek odwykł od oddawania Panu Bogu czci. Czyli atrakcyjne zajęcia na niedzielę. Po to, żeby człowiek nie miał czasu uczestniczyć we mszy świętej. Aby przestał Boga czcić. I wtedy wchodzi w człowieka różne bezeceństwo. Taki bogaty w tym temacie jest tekst świętego Pawła do Rzymian, pierwszy rozdział. Ci, wtedy chodzi o Greków, chociaż Boga poznali, nie oddali Mu należytej czci, ani Mu nie dziękowali. I znikczemnieli w swoich myślach i zaćmione zostały bezrozumne ich serca. Podając się za mądrych, stali się głupi i zamienili chwałę niezniszczalnego Boga na podobizny i obrazy śmiertelnego człowieka, ptaków, czworonożnych zwierząt i płazów. To są konsekwencje, my to widzimy. Ci, którzy Panu Bogu nie oddają czci, zaczynają, a to widać w parlamentach, to widać u rozmaitych urzędników państwowych. Ci, którzy nie oddali Panu Bogu czci, schamieją, znikczemnieją ich serca i myśli. Oddawanie Panu Bogu czci nie jest potrzebne Panu Bogu, to nam jest potrzebne. Jedna z prefacji, to jest czwarta prefacja w mszale, mówi: Panie Boże, Ty nie potrzebujesz naszych hołdów, śpiewów, to my to potrzebujemy. To jest nam potrzebne. Taka dygresja. Tłumaczcie dzieciom, młodzieży, próbujcie przekonać, że posłuszeństwo jest potrzebne dzieciom, młodym, nie wychowawcom, nie rodzicom. Wychowawcy, rodzice nie są po to, żeby dać polecenia, a to jest potrzebne komuś, który wchodzi w życie. Mamo, już mnie nie upominasz. Mamo, już mi nie zabraniasz. Przestałaś mnie kochać. Pan Bóg dlatego, że kocha, to daje przykazania. A to taka dygresja tylko.
I są tacy, którzy mszę świętą zaliczają, po prostu przychodzą na mszę świętą przy jakiejś okazji. Przy okazji ślubu, przy okazji pogrzebu, jakaś zewnętrzna okoliczność, to wtedy przychodzą na mszę świętą, ale przychodzą bez czerpaka i bez pragnienia. I to źródło płynie, życiodajne, ale nie mieli czerpaka ze sobą, ani pragnienia. Wyszli nieubogaceni. Więc mamy pewne poziomy relacji, jaka towarzyszy człowiekowi w traktowaniu mszy świętej. Być na mszy świętej to być naznaczony krwią baranka. Anioł zniszczenia nie będzie miał do nas dostępu. Krew baranka będzie chroniła. Eucharystia stanie się dla nas siłą. Jakie zatem sposoby przygotowania do mszy świętej, czy w tygodniu, czy w niedzielę? Na początku mszy świętej przeprośmy Boga za nasze grzechy. I przewidziana jest chwila, żeby ostatecznie powiedzieć, za który grzech, za które zachowanie, gest, słowo dzisiaj przepraszam. Tu jestem po to, żeby prosić o wybaczenie. Ale ta praktyka proszenia Boga o wybaczenie powinna być przeniesiona na cały tydzień. Umieć przepraszać każdego dnia. Domyślam się, tak w powietrzu wisi, że chyba dzieci przestały przepraszać swoich rodziców. Przed spowiedzią świętą, tak się domyślam, przestały przepraszać tych, których skrzywdzili. Czy w szkole nauczycieli, czy w domu brata, siostrę, babcię, dziadka. I to dziecko nawet jak do Komunii Świętej przystępuje, to Komunia Święta nie trafia do serca, ale trafia do żołądka. I nie ma paschy. Nie ma wtedy przejścia z pięknego życia najpiękniejsze. A więc umieć w codziennym życiu przepraszać. Czuć się winny, być przekonany, że przesadziłem, że to było za dużo, że to było nie w porządku. Przepraszam. Za to minę, za to nie, za to potem, za chwilę. Jest taki moment we mszy świętej bardzo ważny, mianowicie kiedy kapłan zwraca się do nas słowami: módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Mówimy chórem: tak, niech Pan przyjmie ofiarę. Ale pytanie, czyśmy na mszę świętą przynieśli jakiś dar z całego tygodnia?
Coś dobrego żeśmy zrobili. Wiele rzeczy jest dobrych. Niech tatuś, mamusia, rodzice, niech przy dzieciach rozmawiają, z czym chcą pójść w tym tygodniu na bliższą mszę świętą, z jakim darem. A dziecko, ty pójdziesz z jakim darem? Podziel się z nami. Bo ja idę z takim darem, że kiedy mama, żona, wasza mama, żona prosiła mnie, to ja zaraz, słyszeliście, zaraz poszedłem, odłożyłem gazetę, pilot wyłączyłem. To było dla mnie trudne, ale to jest ten dar. Dziesiątek, dziesiątek przykładów, co można znaleźć na mszę świętą. Ale były też chwile bolesne były w moim życiu i to też zaniosę do kielicha, wtedy to włożę. I tam jest moje życie. Jedna z pieśni, którą śpiewamy, bardzo nieprawdziwa. Wszystko Tobie dziś oddaję, akurat wszystko. A tak śpiewamy. To niech ta myśl, że cokolwiek, jak najwięcej, ale przychodzę na mszę świętą z darem, który jest radosnym i darem, który jest dla mnie bolesny. Hindusi mają takie opowiadanie o żebraku, który gestem wyciągniętej ręki zarabiał na życie. Żebrak dowiedział się, że tam, gdzie on stoi, będzie Pan Bóg przejeżdżał, na pewno da mi coś. Rzeczywiście Pan Bóg przejeżdżał tą drogą, zatrzymał się w okolicach żebraka, no i żebrak gestem wyćwiczonym: Panie Boże, daj. A Pan Bóg swoją rękę wyciągnął do żebraka. A co ty możesz mi dać? Ja? A ludzie patrzą, no to wtedy jak ludzie patrzą, no to dam ci jedno ziarenko ryżu. Pan Bóg zamknął dłoń, podziękował, pojechał dalej. I kiedy żebrak wrócił do swojej chaty żebraczej, wysypując te ziarenka ryżu, zauważył jedno złote ziarno. Wtedy zrozumiał, że ten dar, który dał Panu Bogu, to dał mnie Pan Bóg. Zamienił, pomnożył. My czytamy w Ewangelii takie zdanie. Pan Jezus mówi, kto dla mnie, dla Ewangelii zostawi ojca, matkę, pola, braci i siostry, 100 razy więcej otrzyma i jeszcze życie wieczne osiągnie. Pan Bóg nam, jeżeli nam daje, a my Go prosimy, to daje tyle, ile potrafimy sobie wyprosić. Ale kiedy Pan Bóg widzi, że my coś dla Niego czynimy, to w swojej dobroci jest wręcz rozrzutny. Właśnie wtedy, kiedy dla Niego coś czynimy.
Szczęśliwy człowiek szczęśliwego rodu i tak dalej, który od lat młodych służy Panu Bogu, bo jest tak ubogacony przez Boga. Pan Bóg w swojej dobroci jest rozrzutny. Jest taki moment we mszy świętej, kiedy kapłan takie słowa wypowiada: w górę serca. To znaczy, że chcemy w swoim życiu podnosić poziom swoich motywacji, cokolwiek czynimy, żeby były jeszcze szlachetniejsze, jeszcze wznioślejsze, jeszcze bardziej bezinteresowne. W górę serca. Robię dlatego, żeby zarobić, żeby mnie pochwalili. W zakładzie poprawczym chłopcy tam potrafili być bardzo uprzejmi, grzeczni, żeby mieć przepustkę. Ale to była praca, żeby mieć przepustkę, nie po to, żeby być wolnym. Przepustkę dostali, a dalej byli zniewoleni. Mieć takie motywacje, które mnie wyzwalają, czynią mnie wolnymi. Nie czynię dla oka ludzkiego, nie czynię dla opinii, dla pochwały, dla nagrody, dla dyplomu, dla samej sprawy, bo tak trzeba, żeby się Panu Bogu podobać. Jedyny sens naszego życia. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Godne to i sprawiedliwe, tak. Wdzięczność to jest taki kwiat, który nie rośnie na śmietnisku. Chrześcijaństwo wychowuje nas do pięknego człowieczeństwa, między innymi właśnie poprzez wdzięczność. Między miłością a nienawiścią jest jeszcze coś. Jest obojętność. Ale między wdzięcznością i niewdzięcznością nie ma czegoś pośrodku. A więc kto w życiu nie jest wdzięczny, to od razu jest niewdzięczny. A wdzięczność godna i sprawiedliwa, słuszna i zbawienna. Cztery przymioty, żeby przekonać się do tego, aby w swoim życiu być wdzięcznym. Po to idziemy na mszę świętą, żeby dziękować. Co tydzień, co tydzień. Bo Pan Bóg nas obdarowuje nowymi łaskami. I jeszcze taka chwila we mszy świętej, kiedy chcemy Pana Boga uwielbiać. Chcemy Go chwalić. Czasem zachwycamy się jakimś bańką mydlaną, bzdurą. Abyśmy umieli zachwycać się, podziwiać, Bożymi sprawami. Ktoś po 30 latach nawraca się, no to ktoś może powiedzieć, no jak trwoga, to do Boga teraz. A to właśnie trzeba Pana Boga uwielbiać, że po tylu latach ktoś się nawraca. Większa radość w niebie jest z tego jednego niż 99. To jest myślenie Pana Boga. I włączać swoją pochwałę, uwielbienie, zachwyt w takich momentach. Już nie będę wymieniał, to są specjaliści od uwielbienia. Za co Pana Boga chcemy uwielbiać, za co Go chcemy chwalić, za co Go chcemy podziwiać. Mieć upodobanie, smak w Bożych sprawach. I kiedy tak w całym tygodniu żyjemy z przeproszeniem, kiedy w całym tygodniu żyjemy z ofiarowaniem, z bezinteresownością, z podnoszeniem poziomu swoich motywacji, kiedy przez cały tydzień potrafimy dziękować i chwalić, doświadczamy, że być chrześcijaninem, uczestniczyć we mszy świętej to jest szczyt człowieczeństwa. Wszystkim życzę pragnienia, aby msza święta dla nas była i źródłem, i szczytem.